trzydzieści lat funkcjonowania Straży Miejskiej we Włocławku to już jest no, określony czas i cały czas staramy się wyciągać wnioski. Ja powiem tak, we współpracy ze Strażą Miejską nie brakowało trudnych momentów, przede wszystkim na początku. Natomiast ostatnie lata pokazują, że wbrew wielu opiniom, bo takie opinie się pojawiają, że Straż Miejska we Włocławku jest niezbędna. Jest po prostu potrzebna i trudno sobie wyobrazić miasto ponad stutysięczne bez, powiedzmy, takiej, można powiedzieć, policji wewnętrznej, bo policja nie załatwi wszystkich spraw, ma określone ustawą o policji swoje zadania. Natomiast Straż Miejska służy zupełnie czemu innemu. To nie tylko dbanie o bezpieczeństwo, ale także i porządek. Także te trzydzieści lat rzeczywiście skłaniają do wielu wniosków. Bardzo wiele udało się już zrealizować. Ja o tym też będę dzisiaj, będę też strażnikom za to dziękował. Między innymi ten śródmiejski posterunek Straży Miejskiej, patrole edukacyjne, wiele zadań, oczywiście patrol ekologiczny. To są takie zadania i rzeczy, które wykraczają, można powiedzieć, poza te zadania jeszcze, które były dedykowane Straży Miejskiej w przeszłości, ale trudno sobie wyobrazić dwudziesty pierwszy wiek bez realizacji tego typu przedsięwzięć. I przede wszystkim Straż Miejska służy nam wszystkim, służy przede wszystkim mieszkańcom, bo to strażnicy dbają o bezpieczeństwo i tak jak powiedziałem, porządek, więc ich rola jest oczywiście nieoceniona. Dlatego też bardzo się cieszę, że to mija trzydzieści lat, bo to też będzie okazja, żeby, żeby podziękować, pogratulować, szczególnie, że jesteśmy po bardzo trudnym czasie, okresie pandemii, gdzie Straż Miejska wykonywała bardzo wiele zadań we współpracy z innymi służbami państwowymi, przede wszystkim z policją, Strażą Miejską, Wojskami Obrony Terytorialnej. I za to też będę chciał podziękować, bo ten trudny czas, który nas zaskoczył, nie znaliśmy, prawda, jak ten okres pandemii będzie przebiegał, to strażnicy wykonywali bardzo wiele zadań. Ja wspomnę, bo pewnie już dzisiaj niektórzy nie pamiętają, chociażby kwestie kwarantanny. Straż Miejska brała na siebie naprawdę bardzo wiele obowiązków dodatkowych. I myślę, że naprawdę tutaj bez jakiejś tam szczególnej czołobitności wywiązywała się z tych zadań bardzo dobrze.
No, w dniu dzisiejszym z okazji jubileuszu trzydziestolecia e, no jest to czas, gdzie, gdzie właśnie pracownicy będą doceniani, w jakiś sposób e, honorowani.
Trzy osoby zostaną udekorowane medalami prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. E, około dziesięć osób dostanie awanse na wyższe stopnie, dziesięć osób dostanie listy gratulacyjne od pana prezydenta i około i osiem osób dostanie listy gratulacyjne od komendanta, czyli, czyli ode mnie. Główne wyzwania, no na pewno akty wandalizmu, chuligaństwo, o, spożywanie alkoholu, to, no i oczywiście parkowanie, gdzie, gdzie, gdzie takie interwencje nie pomagają nam pozbyć się stereotypu o, o zakładaniu blokad, ale jednak no, są to zgłoszenia mieszkańców.
Niewątpliwie władze miasta bardzo dbają o to, aby straż się rozwijała, aby dysponowała coraz lepszym sprzętem. Wszyscy dziękujemy funkcjonariuszom Straży Miejskiej za to, że dzięki ich pracy możemy czuć się bezpiecznie w naszym mieście i takie podziękowanie pragnę przekazać od samorządu województwa.
Bardzo się cieszę, że możemy wspólnie z Strażą Miejską świętować trzydziestolecie jej powstania. To jest służba, z którą Państwowa Straż Pożarna ściśle współpracuje podczas różnego rodzaju zdarzeń, których mamy sporo na terenie miasta. Współpra- współpraca układa nam się, powiem, wręcz wzorowo. Często, często podczas zdarzeń, które, które gdzieś tam są na terenie miasta, Straż Pożarna pomaga nam przede wszystkim w zabezpieczeniu tych, tych działań, które my tam prowadzimy, a to jest bardzo istotne kierowanie, kierowanie w jakiś sposób ruchem drogowym, czy też zabezpieczenie terenu po zdarzeniu, które wystąpiło.